Przepraszam pana, czy dobrze jedziemy, tak? Tak, to dobrze, tak? Czy w drugą stronę? Hej! Chyba się obraził na mnie. Dzień dobry w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na nowe przygody. Będzie na pewno ciekawie. Jesteśmy już przed kolejną miejscówką i robimy wjazd na chatę. Dzień dobry. Mamy aneks kuchenny. Lecimy do sypialni. Tak, sypialnia. Zobaczcie, taki tarasik. No, tarasik robi wrażenie. Tylko że zaraz przy ulicy. No, ale nie można mieć wszystkiego, nie? Nie można mieć wszystkiego. No i łazienka. Mhm. Coś jeszcze mamy? O, pralkę nawet mamy. Oho, ho. Całkiem fajna miejscowa, nie? Zobaczymy, jak będzie w nocy. Na poprzedniej było przez dzień hałas. Mam nadzieję, że tutaj będzie spokój w nocy. Koguty tu pieją. Ho, ho, ho. Lokalne klimaty. Dobra, idziemy coś zjeść. Kto pracuje na wózkach widłowych, ten wie, że to maszyna jest piekielna. A teraz wam pokażę taką piekielną maszynę. Czyli widlak na sterydach. Gdybyście chcieli do mnie zadzwonić, to ja jestem pod tym telefonem. To powiem wam jeszcze zabawną, zabawną historię. Mówię, że takie telefony to już nie istnieją, nie? To zabytek. A młody człowiek mi odpowiada, co to nie jest telefon, to jest prysznic. A kiedyś w takiej budce, co się czekało gdzieś tam w turystycznych miejscowościach, by zadzwonić do rodziny, do mamy, o ile mieli telefon. A takie mi się stare czasy przypomniały. Kucharze i kelnerzy, coś wspaniałego. Warzywa, które urozmaicą waszą kuchnię i wasz stół kelnerski.
Dla gości. Albo może to być wózek kelnerski, kto wie. Ale patrzcie, patrzcie, patrzcie. Uje. A to już nie jest nic ciekawego. Dobra, czy tu coś jeszcze mamy? Czym by was... Oj, oj. Tu jeszcze takie. Mhm. Skojarzenia jakieś? U mnie? Żadne. Toż to przecież papryczki, jakieś tam meloniki czy inne gadżety, nie? A gdybyście chcieli wynająć skuter gdzieś w miejscowości turystycznej, popatrzcie. Skuter, rower, co chcecie, a jest to usytuowane w miejscowości turystycznej, jak mówiłem, na jakimś deptaku. Komunikacja miejska, gdybyście chcieli. Zaraz zobaczymy. Aha, 515 tutaj jeździ. O, i wszystko jasne. O której, co i jak, jaka trasa. Także można nawet komunikacją miejską dojechać. To wygląda tak, że z lotniska musicie się dostać do Palmy, Palma de Mallorca, do centrum, do stolicy i później tam przesiąść się na autobus, który jedzie już po wyspie. W zależności gdzie chcecie dotrzeć. Koszty na ten moment nie wiem, ale z tego co gdzieś słyszałem i czytałem, to 5 euro. Z Palmy do... Wróć z lotniska do Palmy. A dalej na ten moment nie wiem. Trochę z drugiego planu nagrywam, ale zobaczcie tą panią kelnerkę, która jest u góry. Dress code. Jeszcze nawet z włosami coś ma fajnego zrobione. No.
Podoba mi się ta restauracja. Panie starszy, będzie stolik na dziś? Panie starszy? Co? Nie będzie. No to grabuleczka, trzymaj się zdrowo. Mówi mi, że nie ma wolnych stolików. Jak nie ma, jak nie ma, jak są? Panie kochany, panie kelner. A miałby fajny napiwek. Napiwek wiecie, za co jest, nie? A jak nie wiecie, to się kiedyś dowiecie. Tak się prezentuje obejście wokół tego apartamentu, który wam pokazywałem. Co robiłem wjazd na chatę. Basen czysto, jakieś leżaki można się wyłożyć. A i właśnie gdzieś w tym budynku, który tam widzicie, tam gdzieś jest ten kogut, czy koguty, które... On wie, że o nim mówię. Już się odezwał. Przypomniał o sobie. Właśnie, to tu gdzieś mieszkają te koguty. A on sobie tu popyla. Moment, czyżby go właściciel gonił? Nie, nie. O, one sobie tu mieszkają. Jest kurka, jest kogucik. Fajnie. Przygotowując się do wyjazdu na Majorkę, najwięcej czasu pochłonęło mi poszukiwanie wypożyczalni samochodów. Bardzo długo szukałem i jakie były kryteria? To tak, żeby nie był pobierany depozyt, żeby nie był pobierany depozyt na paliwo i żeby było full ubezpieczenie. No i oczywiście cena. I znalazłem taką wypożyczalnię dobrze ocenianą, bo bodaj 4,8 albo 4,4, już nie pamiętam. Viber Rent Car. Dostałem wyższą kategorię Nissana Micrę. Trochę biedactwo jest poobijane, ale od razu dostałem na maila informację, że oni wiedzą, jakie są uszkodzenia i oni mi to podają w formie informacji.
Żebym nie brał pod uwagę tego, ponieważ i tak mam pełne ubezpieczenie. W tej wypożyczalni nie dość, że pełne ubezpieczenie to jest pełne ubezpieczenie, to cena, którą proponowali, o 40, nawet 50 euro tańsza niż w tych innych, takich już, które bym był skłonny zarezerwować. Tyle informacji praktycznych, bo bez samochodu na Majorce, no można też tą komunikacją miejską, no można taksówkami, jeżeli się ma hajs, ale jakoś moim skromnym zdaniem samochód jest tutaj niezbędnym narzędziem do podróżowania. I można więcej oczywiście przejechać tym samochodem, zobaczyć, być niezależnym. To, co zawsze powtarzam, że to jest dobra opcja, nie? Dotarłem właśnie do plaży Calo des Moro, zaliczanej też w top 3 na Majorce. Jaki jest tutaj problem dojeżdżając samochodem? Nie widziałem żadnego parkingu. A co rusz jest znak informujący, że ci odholują samochód. No to podszedłem do pani w związku z tym, że jest ranek, bo mamy godzinę parę minut po 9. Widziałem panią przy budynku, ja mówię: pani kochana, a gdzie tu można zaparkować auto? A ona mi mówi, że nie szprecha po polsku. I ona nie szprecha po angielsku. No i co wtedy zrobić? Wyciąga się translator, pisze się, a ona si comprende. No i mi powiedziała si comprende, że se mogę zostawić auto obok ich budynku posesji, ale nie gwarantuje, że mi policja nie odholuje auta. No i co? Ryzyk fizyk, nie? Schodzę po schodkach, a jaki mam widok przed sobą?
Chałupę ktoś ma fajną, nie? Ciekawe, jakbym się tam wbił na posesję i tam bryknął o tam. Ha? Zobaczymy, no. Spróbujemy. Już się tak nie obawiam, że ktoś mi opierniczy, tylko się obawiam, że jakiś Azor na mnie wyskoczy. Uhuhu, co tu się dzieje? Co tu mamy? Ładnie. Myślę, że tu się musi dziać, jeżeli chodzi o morze, o fale, o ten żywioł, który tutaj występuje. Bo zobaczcie, to są wszystko jakby umyte te skały. Czyli ten plusk, ta siła tej wody musi docierać aż tutaj. Ta plaża to chyba była przystawka do tej Cala des Moro, ponieważ drogowskazy prowadzą jeszcze dalej, że trzeba iść. Więc to nie była ta plaża, więc idziemy dalej. Ale sami przyznacie, że była urokliwa. Taką chałupinę mieć przy takiej miejscówce, no pewnie tylko na wakacje, bo żeby tam mieszkać, chyba niekoniecznie. Z drugiej strony rybacy czy ludzie morza, to chyba dla nich taki domek w takim miejscu to szczyt marzeń. No albo swój jacht, nie? Kolor wody robi robotę, co? I te skały, nie, ogólny pejzaż jest pierwsza klasa.
¿Qué tú quieres, papi?